Orędzie z 3 marca 1992 roku. Panie, nie mówiłam w tajemnicy. Wszystko, co mówię, jest modlitwą i uwielbieniem Ciebie w Twoim zgromadzeniu. Próbuję być posłuszna Twemu Najświętszemu Sercu i otrzymywanym od Ciebie pouczeniom. Staram się robić, co mogę, aby ukazać je takie, jakie zostały mi dane. Chociaż jestem biedna i trudno mi dać Ci cokolwiek, ofiarowałam Ci jedyną rzecz, którą miałam i o której powiedziałeś, że jest moja. Dałam Twojemu majestatowi moją wolę. Możesz jej używać jak chcesz, dla Twoich miłosiernych planów. Jezus odpowiada: Wiem, moje dziecko, czyż oni nie znienawidzili bez powodu także mnie? Każdy, kto przychodzi ode mnie, aby świadczyć o prawdzie, będzie znienawidzony, prześladowany i ścigany jak zwierzę. Sługa nie jest większy od swego pana. Prześladowcy ci nie byliby potępieni w oczach Ojca, gdyby nie znali mojego prawa. Oni jednak, chociaż w ciemności, widzieli moje prawo. Uważają się za doktorów prawa i sądzą, że wiedzą wszystko, ale w rzeczywistości nie wiedzą nic. Myślą, że potępiając cię publicznie, oddają bardzo świętą przysługę mnie, waszemu Bogu. Gdyby zachowali moje przykazania i szli za nimi, nie osądzaliby. Gdyby było w nich trochę miłości, zachowaliby moje słowo i moje prawo. W rzeczywistości to nie ciebie osądzają. Osądzają moje dobre dzieła w was wszystkich. Ja poleciłem ci być tylko moim echem. Oczekuję, że będąc moim echem przyniesiesz owoce. Owoce, które będą trwały. Ale oni nie zrozumieli.
Moje dziecko, wykonuj dalej pracę, którą ci powierzyłem. Prowadź do mnie duszę, abym zatopił je w moim najświętszym sercu. Pragnę dusz. Posłuchaj. Jasność moich świętych dzieł lśni nad wami wszystkimi, aby rozproszyć tę ciemność. Jasność moich świętych dzieł to ich dobre owoce, owoce, które trwają. Jasność moich świętych dzieł to dar pokoju, którego wam udzielam, oraz miłość, z jaką go w was rozlewam. Jasność moich świętych dzieł to moje zbawcze wezwania do życia eucharystycznego. Ojciec i ja pragniemy prawdziwych czcicieli, czcicieli, którzy wielbią w duchu i w prawdzie. Mój duch prawdy zstępuje na sam próg waszych domów, aby przypomnieć wam, że na koniec nasze dwa serca zwyciężą. Stanie się to, aby wypełnić słowa napisane w piśmie. A po 3,5 dniach duch życia z Boga w nich wstąpił i stanęli na nogi. Apokalipsa 11:11. 11. Tak w całej chwale to bowiem są dwaj pomazańcy, stojący obok siebie. Nasze dwa serca są jak dwie oliwki, jedna z prawej, a druga z lewej strony. Moje najświętsze serce posiada bogactwa niezgłębione i ma wam wiele rzeczy do powiedzenia, moje małe dzieci. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Przychodzę wskrzesić waszą cześć dla mojego najświętszego serca i dla niepokalanego serca waszej matki. Nie bójcie się. Bądźcie czujni, bo wielu przyjdzie pod moim imieniem, kierowanych przez demona, aby was zwieść i zgasić odrobinę płomienia pozostającą w was, aby pogrążyć was w całkowitej ciemności. Wielu upadnie porwanych, bo ich korzenie nie tkwiły we mnie. Módlcie się, abyście nie byli kuszeni przez demona.
Biada wam, którzy dalej prześladujecie moich rzeczników, mówiąc: nigdy nie przyłączylibyśmy się do tych, którzy wylewali krew proroków, gdybyśmy żyli w czasach naszych ojców. Mówię wam, jeśli się nie nawrócicie, wszystko to spadnie na wasze głowy. Moje umiłowane dzieci, złodziej przychodzi w nocy. Bądźcie więc czujni i nie pozwólcie mu się włamać do domu. Trwajcie ustawicznie na modlitwie ze mną. Modlić się ustawicznie znaczy mieć stałą świadomość mojej obecności w sobie. Mieć świadomość mojej obecności znaczy być czujnym. Być czujnym znaczy żyć w światłości i być świętym. Waszym domem jest wasza dusza. Czuwajcie więc, aby światło w was nie było ciemnością. Nie pozwólcie kusicielowi zastać was śpiących. Jesteście moimi przyjaciółmi, czy o tym pamiętacie? Miłujcie się wzajemnie, jak ja was miłuję. O cokolwiek poprosicie w moje imię, tego wam udzielę. Niektórzy z was smucą się dziś, bo świat wydaje przedwczesny osąd dotyczący mojego Najświętszego Serca i Niepokalanego Serca waszej Matki. Wkrótce jednak nasze dwa serca ukażą światu, jak mylił się w swoim osądzie. Stanie się to, kiedy objawię w nich moje święte oblicze. Córko, napisz. Kiedy otworzę szóstą pieczęć, będzie wielkie trzęsienie ziemi. Słońce stanie się czarne jak włosienny wór, a księżyc cały stanie się jak krew. I gwiazdy będą spadać z nieba na ziemię, podobnie jak drzewo figowe wstrząsane silnym wiatrem zrzuca na ziemię swe niedojrzałe owoce. Niebo zostanie usunięte jak księga, którą się zwija, a każda góra i wyspa z miejsc swych poruszone.
A królowie ziemscy, wielmoże i wodzowie, bogacze i możni, i każdy niewolnik i wolny ukryją się do jaskiń i górskich skał. I powiedzą do gór i do skał: padnijcie na nas i zakryjcie nas przed obliczem zasiadającego na tronie i przed gniewem baranka. Bo nadszedł wielki dzień jego gniewu, a któż zdoła się ostać? Wielki dzień mojego oczyszczenia nadejdzie na was wkrótce i kto będzie zdolny się ostać? Każdy na tej ziemi będzie musiał doznać oczyszczenia. Każdy usłyszy mój głos i rozpozna mnie w baranku. Wszystkie rasy i wszystkie religie zobaczą mnie w swej wewnętrznej ciemności. Zostanie to dane każdemu jako tajemne objawienie, aby ujawnić ciemności waszych dusz. Kiedy, oczywiście dzięki tej łasce, ujrzycie wewnętrznie siebie, będziecie błagać góry i skały, aby na was upadły. Ukaże się taka ciemność waszej duszy, że pomyślicie, iż słońce utraciło swą światłość, a księżyc stał się jak krew. W takim stanie właśnie ukaże się wam wasza dusza, ale w końcu będziecie tylko mnie uwielbiać. Jeśli jakiś obcy stanie na waszej drodze i powie wam, że pokarm, który wam dałem, jest nikczemny, nie słuchajcie go. Słuchajcie języka mojego najświętszego serca, języka mojego krzyża. Niech wasza wierność mojemu najświętszemu sercu rozkwitnie na nowo. Poświęćcie się wszyscy mojemu najświętszemu sercu oraz niepokalanemu sercu waszej matki. Przyjdę do was znowu, moje małe dzieci. Zatem odwagi, moi przyjaciele. Jesteście prześladowani, ale tylko przez ten świat. Znieważają was z powodu mnie. Cieszcie się, gdyż i ja byłem znieważany. Jesteście traktowani jak śmieci świata, bo mnie kochacie? Jednoczę się z wami w waszych cierpieniach i błogosławię was. Jesteście pośmiewiskiem waszego ludu? Ależ ja też nim byłem. Ja, wasz król.
Nie jesteście niczym więcej niż ja, wasz mistrz. Moje tajemne zamiary są teraz ujawniane w waszych czasach uśpienia. W tym końcu czasów na nowo dokonuje się objawienie mego Najświętszego Serca, aby obudzić wasze serca i sprawić, że wszyscy żarliwie powrócicie do Jego kultu. Nie powinniście zatem przedwcześnie osądzać. Kochajcie mnie i błogosławcie. Jestem zawsze z wami i będę nadal objawiał bogactwa mego Najświętszego Serca w każdym z was. Vasulo, moje dziecko, wzmocnię twoją łodygę i zastąpię płatki wyrwane ci przez oskarżycieli, aby dać ci tę radość, którą ja odczuwam za każdym razem, gdy oddajesz mi swą wolę. Miłość cię kocha.